Wyobraź sobie, że każdego miesiąca na twoje konto wpływa ta sama kwota alimentów, która kiedyś wystarczała na wszystko, na jedzenie, ubrania, książki do szkoły, a czasem nawet na drobne przyjemności dziecka. Ale dziś ceny rosną z tygodnia na tydzień. Szkoła kosztuje więcej, zajęcia dodatkowe są droższe, a rachunki nie czekają. Coraz częściej łapiesz się na tym, że te same pieniądze po prostu już nie wystarczają. I wtedy pojawia się pytanie, które zadaje sobie coraz więcej rodziców w Polsce: czy można podwyższyć alimenty? Odpowiedź brzmi: tak. I co najważniejsze, w wielu przypadkach wystarczy jeden dobrze przygotowany krok, by sąd przyznał wyższą kwotę. Wielu rodziców nie zdaje sobie sprawy, że prawo przewiduje możliwość zmiany wysokości alimentów w każdej chwili, jeśli tylko zmieniły się warunki, na podstawie których wcześniej zostały one ustalone. A te warunki zmieniają się niemal zawsze. Dziecko dorasta, zaczyna chodzić do szkoły, ma nowe zainteresowania, pojawiają się koszty zajęć pozalekcyjnych, wyjazdów, leków czy rehabilitacji. Jednocześnie rosną ceny wszystkiego, od żywności, przez ubrania, po dojazdy i opłaty szkolne. To, co jeszcze dwa lata temu wystarczało na spokojne utrzymanie, dziś nie pokrywa nawet połowy potrzeb. Prawo mówi jasno, każdy rodzic ma obowiązek łożyć na dziecko w zakresie swoich możliwości zarobkowych i majątkowych oraz w zależności od usprawiedliwionych potrzeb dziecka. A skoro potrzeby rosną, a realia się zmieniają, to i wysokość alimentów może ulec zmianie. Wystarczy udowodnić, że ta zmiana rzeczywiście nastąpiła. Najczęstszą przyczyną składania wniosku o podwyższenie alimentów jest naturalny wzrost potrzeb dziecka. Kiedy dziecko ma kilka lat, jego potrzeby są inne: ubrania, jedzenie, przedszkole. Ale gdy dorasta, zaczynają się wydatki na szkołę, podręczniki, korepetycje, zajęcia sportowe, komputer, telefon, kosmetyki, wyjazdy szkolne. Wszystko kosztuje więcej, a alimenty sprzed kilku lat już dawno przestały odpowiadać rzeczywi. Wielu rodziców sądzi, że skoro sąd kiedyś ustalił kwotę alimentów, to nie da się jej zmienić. To błąd. Sąd może ją podwyższyć w każdej chwili, wystarczy, że pokażesz, iż potrzeby dziecka wzrosły lub że sytuacja finansowa drugiego rodzica się poprawiła. Na przykład jeśli ojciec lub matka dziecka awansowali w pracy, zmienili zawód, dostali podwyżkę lub spadek, sąd weźmie to pod uwagę. Bo alimenty mają służyć dobru dziecka, a nie chronić komfort dorosłych. Wiele osób pyta, czy inflacja może być powodem podwyższenia alimentów? Tak, może. I jest to coraz częstszy argument, który sądy biorą pod uwagę. W ostatnich latach koszty życia wzrosły dramatycznie, a rodzice coraz częściej udowadniają, że kwota ustalona wcześniej nie pokrywa już nawet podstawowych potrzeb. Jedzenie, leki, środki higieniczne, transport, czynsz – wszystko jest droższe.
A alimenty, które kiedyś wystarczały, dziś nie mają tej samej wartości. Właśnie to nazywa się zmianą okoliczności i to otwiera drogę do nowego wyroku. Proces podwyższenia alimentów zaczyna się od jednego kroku – złożenia pozwu do sądu rodzinnego. Nie jest to nic skomplikowanego, choć wymaga dokładności i dobrego uzasadnienia. W pozwie musisz napisać, czego żądasz, czyli o jaką kwotę chcesz podnieść alimenty i od kiedy. Ale najważniejsze nie jest to, co napiszesz w pierwszym zdaniu, tylko to, jak to uzasadnisz. To właśnie uzasadnienie decyduje o wszystkim. Musisz pokazać, co się zmieniło od czasu ostatniego orzeczenia. Dziecko rozpoczęło nowy etap edukacji? Doszły zajęcia dodatkowe? Ma problemy zdrowotne, wymaga leczenia, terapii, rehabilitacji? Wszystko to trzeba opisać i poprzeć dowodami. Rachunkami, fakturami, zaświadczeniami ze szkoły, z zajęć, z przychodni. Im więcej konkretów, tym lepiej. Nie wystarczy napisać, dziecko urosło, więc potrzebuje więcej pieniędzy. Trzeba pokazać, ile kosztuje jego utrzymanie teraz. Jedzenie, ubrania, szkoła, transport, lekarstwa, zajęcia. Możesz też dołączyć zestawienie miesięcznych kosztów utrzymania dziecka. To bardzo pomaga sądowi zobaczyć skalę wydatków. Sąd zawsze patrzy na dwie rzeczy, na potrzeby dziecka i na możliwości finansowe rodzica zobowiązanego do płacenia alimentów. I to ważne, nie tylko na jego aktualne dochody, ale na jego realne możliwości zarobkowe. Jeśli ktoś zarabia mało, ale ma wykształcenie, doświadczenie i zdrowie, które pozwala mu zarabiać więcej, sąd może uznać, że powinien lepiej wykorzystać swoje możliwości. Nie można celowo unikać pracy czy zaniżać dochodów, żeby płacić mniej na dziecko. Co ciekawe, wiele osób nie wie, że pozew o podwyższenie alimentów jest całkowicie zwolniony z opłat sądowych. Nie płacisz ani grosza, a sprawę możesz złożyć samodzielnie, bez adwokata, chociaż jego pomoc oczywiście może zwiększyć twoje szanse. Pozew można złożyć w sądzie rejonowym właściwym dla miejsca zamieszkania dziecka lub osoby, od której żądasz alimentów, wybór należy do ciebie. Po złożeniu pozwu sąd ustala termin rozprawy, na której obie strony przedstawiają swoje argumenty. Często sąd prosi o przedstawienie dowodów dochodów, rachunków, zaświadczeń o wydatkach. Na podstawie tych informacji ocenia, czy kwota alimentów powinna zostać zmieniona. Warto pamiętać, że sąd nigdy nie działa automatycznie, nie podniesie alimentów tylko dlatego, że chcesz. Musi widzieć realne powody. Ale jeśli pokażesz, że sytuacja dziecka się zmieniła, że koszty życia wzrosły, a druga strona może pozwolić sobie na większy udział w utrzymaniu, masz duże szanse na pozytywne rozstrzygnięcie.
Nie istnieje żadna minimalna ani maksymalna kwota, o jaką można zwiększyć alimenty. Wszystko zależy od indywidualnej sytuacji. W praktyce sądy często podnoszą kwoty o kilkaset złotych, ale w niektórych przypadkach nawet o tysiące, szczególnie gdy udowodnione są wyraźne zmiany w sytuacji dziecka lub rodzica. Czasami zdarza się też odwrotna sytuacja, rodzic, który płaci alimenty, sam może wystąpić o ich obniżenie, jeśli jego sytuacja życiowa dramatycznie się pogorszyła. Ale to już zupełnie inna historia. Dziś mówimy o tym, jak walczyć o lepsze wsparcie dla dziecka i jak to zrobić skutecznie. Wielu rodziców obawia się sądu. Boją się konfrontacji, stresu, formalności. Ale prawda jest taka, że to często jedyny sposób, by odzyskać sprawiedliwość. Bo dziecko rośnie, jego potrzeby się zmieniają, a obowiązek rodzicielski nie kończy się na jednej decyzji sprzed lat. Jeśli ty dbasz o dziecko każdego dnia, masz pełne prawo oczekiwać, że druga strona zrobi to samo proporcjonalnie do swoich możliwości. I właśnie dlatego kluczowa jest ta jedna rzecz, o której mówi prawo i doświadczenie. Złóż dobrze przygotowany pozew z konkretnymi dowodami. To właśnie ten krok, ten jeden ruch może całkowicie zmienić sytuację twojego dziecka. Pamiętaj też, że nie musisz czekać latami. Nie ma żadnych ograniczeń, jak często możesz wystąpić o podwyższenie alimentów. Możesz to zrobić zawsze, gdy zaszły istotne zmiany. Na przykład dziecko poszło do liceum, pojawiły się nowe wydatki, albo inflacja sprawiła, że wszystko stało się droższe. Każdy rodzic wie, jak trudno dziś wychowywać dziecko. Szkoła, zdrowie, ubrania, transport, jedzenie, wszystko kosztuje coraz więcej. A alimenty to nie prezent, to obowiązek, który ma zapewnić dziecku takie same warunki życia, jakie miałoby, gdyby oboje rodzice mieszkali razem. I właśnie o to chodzi w całym systemie. Dlatego, jeśli czujesz, że dotychczasowe alimenty nie wystarczają, o nie zwlekaj. Zbierz rachunki, przygotuj dokumenty, opisz zmiany, które zaszły w życiu twojego dziecka. A potem złóż pozew. To może być jedna z najważniejszych decyzji, jakie podejmiesz dla jego przyszłości. Bo